Halo, dzień dobry, z tej strony Tomala. W dzisiejszym odcinku opowiem wam o nadchodzącym turnieju Venom Cup, ale zanim do tego przejdziemy, to tak jak zawsze zachęcam do zostawienia suba z dzwonem, do zostawienia łapki w górę i do wspierania mnie w sklepie Fortnite z kodem Tomala. Kończy nam się powoli sezon i razem z nim turnieje Marvela. Tym razem mamy czwarty i ostatni turniej, gdzie możemy wygrać darmowego skina. Jest to właśnie Venom Cup, gdzie do wygrania będzie właśnie ten skin, plecak, kill-off i jego emotka. I jeśli chodzi o szczegóły, to jest to turniej duo i tym razem będziemy mieli jakby dwa podejścia do tego turnieju. Jeśli w pierwszym nam nie pójdzie, no to możemy w drugim próbować swoich sił i wygrać tego skina. No i oczywiście ten turniej będzie rozgrywany tak jak poprzednie na trybie Marvela Knockout. No i turniej odbędzie się osiemnastego listopada i będzie składał się właśnie z dwóch rund. I pierwsza runda rozpocznie się o trzynastej, potrwa do szesnastej, do rozegrania będzie dziesięć gier. Następnie będziemy mieli godzinną przerwę i druga runda rozpocznie się o siedemnastej, potrwa do dwudziestej. Jeśli chodzi o punktację, no to mamy właśnie taką tabelkę. Na początku dostajemy jeden punkt, jeśli przejdziemy do kolejnej rundy, to dostajemy dwa dodatkowe punkty, jeśli do, przejdziemy do kolejnej rundy, dostajemy dwa dodatkowe punkty, jeśli dostaniemy się do finału, dostajemy pięć punktów, a jeśli uda nam się wygrać finał, no to dostajemy piętnaście punktów, czyli maksymalnie za każdą grę można dostać dwadzieścia pięć punktów. I tym razem, żeby zgarnąć te wszystkie nagrody, trzeba być w top trzysta pięćdziesiąt w Europie. I żeby zagrać, trzeba tak jak zawsze mieć włączone dwuetapowe logowanie. Link znajdziecie w opisie, jeśli ktoś nie wie, jak to włączyć. Trzeba mieć minimum trzydziesty poziom naszego konta i trzeba mieć skończone trzynaście lat. I tak naprawdę to wszystko, więc dla przypomnienia będą dwie rundy. Jeśli w pierwszej wam nie pójdzie, no to macie drugą szansę. Top trzysta pięćdziesiąt zgarnia zestaw i jest to turniej duo. Jeśli odcinek wam się podobał, tak jak zawsze zachęcam do zostawienia suba z dzwonem, do zostawienia łapki w górę pod tym filmem, żeby być na bieżąco z turniejami. Ja już nie przedłużam, życzę wam miłego dnia, do zobaczenia, hej, cześć, pa.